Auta, które zrewolucjonizowały rynek. Nie można zacząć od pojazdu, od którego zaczęła się masowa produkcja samochodów. Pewnie myślisz, że to Ford T, jednak jesteś w błędzie. Prawdziwie pierwszy był on. Oldsmobile Curved Dash. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku samochody były drogie, niestandardowe i budowane niemal ręcznie, ale w tysiąc dziewięćset pierwszym roku zaczęła się produkcja jego. Stworzył go Ransom Eli Olds, a jego wizją było jedno – uczynić auto dostępnym dla przeciętnego człowieka. Nie miał jeszcze taśmy montażowej jak Ford, ale Olds był pierwszy, który wprowadził seryjną produkcję jednego standardowego modelu. Wyglądał trochę jak powóz bez koni, miał jeden cylinder zatrważający pięć koni mechanicznych i potrafił się rozpędzić do trzydziestu kilometrów na godzinę. Ale to wystarczyło, żeby zrewolucjonizować świat. Kosztował około sześćset pięćdziesiąt dolarów, co na dziś przełożyłoby się na równowartość około dwudziestu pięciu tysięcy. W ciągu sześciu lat wyprodukowano prawie dwadzieścia tysięcy sztuk, a Oldsmobile stał się największym producentem samochodów na świecie. To Curved Dash, a nie Ford T, jako pierwszy pokazał, że samochód może być produktem dla mas. I choć dziś mało kto o nim pamięta, to właśnie on rozpoczął epokę samochodów dostępnych dla każdego.